Witajcie, moi drodzy, na kanale. List do Rzymian, piąty rozdział, dziesiąty werset. Poczytajcie sami w domu oczywiście więcej. Jeśli bowiem będąc nieprzyjaciółmi, zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Syna Jego, tym bardziej, będąc pojednani, dostąpimy zbawienia przez życie Jego. Moi drodzy, zbawienie jest to proces. Kiedy Go przyjęliśmy darmo z łaski Bożej, kiedy doświadczyliśmy zbawienia w Chrystusie Jezusie, nowonarodzenia i napełnienia Jego Duchem, czyli Nim samym, to Bożym pragnieniem jest, naszą powinnością, abyśmy przez wiarę naszych serc żyli, trwali w Chrystusie Jezusie. A wiemy, że On dzisiaj żyje z mocy Bożej, w chwale, w chwale również, prawda? Więc Bożym pragnieniem jest to, abyśmy trwali w Nim i żyli tym życiem, które płynie z krzewu winnego. Jest to życie zmartwychwstałego. I kiedy pozwolimy Jemu na manifestację Jego planu, Jego woli, Jego osoby w mocy zmartwychwstania w nas, to wtedy doświadczamy w życiu takim tu doczesnym no, rzeczywistego przekształcenia na Jego podobieństwo. I o to chodzi w chrześcijaństwie. Chodzi o to, aby Mu się poddać, poddać się pod Jego moc, po to, aby nas zmienił, przekształcił, uformował i nas używał na chwałę swoją, na chwałę Ojca.